Słuchasz właśnie podcastu Ladies Night Club pod tytułem Jak zadbać o siebie. Ja nazywam się Kasia Forest. Razem ze mną w studiu Dublin City FM jest moja koleżanka podcastowa Kasia Rajba.
Cześć dziewczyny, witam wszystkich słuchających.
Ten podcast nagrywamy dla tych osób, dla których ważne jest dbanie o swoje ciało, zdrowie, rozwój osobisty oraz satysfakcja w każdej dziedzinie życia. Jeżeli chcesz mieć lepsze zrozumienie siebie, świata i innych ludzi oraz poszerzyć swoje horyzonty, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Cześć dziewczyny, witamy Was serdecznie w 25. odcinku podcastu Ladies Nights Club pod tytułem Jak zadbać o siebie. Hasło dzisiejszego odcinka to znajdź drogę albo ją sobie stwórz. I nasz dzisiejszy gość z pewnością należy do osób, które wzięły sprawy w swoje ręce.
Witamy Was serdecznie i jak już Kasiu wspomniałaś, z nami w studiu Lidia Lewandowska. Witamy Cię bardzo serdecznie. Lidia, proszę przedstaw nam się, kim jesteś, czym się zajmujesz.
Cześć i po raz kolejny dziękuję za zaproszenie. Zawsze miło mi być z Wami. Mam na imię Lidia Lewandowska, jestem współzałożycielem marki kosmetycznej SIMPLÍ botanicals, kosmetyki produkowane w Irlandii, ręcznie, ze składników najwyższej jakości, organicznych, naturalnych. Także zapraszamy do zapoznania się bliżej.
Lidia, już jakiś czas temu gościłaś u nas w podcaście i tutaj sobie rozmawiałyśmy i jesteśmy ciekawe, co od tego czasu zmieniło się u Ciebie lub może wydarzyło.
W zasadzie to dużo się wydarzyło w krótkim czasie. Pewnie nie wszyscy wiedzą, ale oprócz naszej marki tworzymy również marki własne dla kliniki, salonów piękności. Są to produkty do codziennej pielęgnacji, są to produkty do pielęgnacji po zabiegach. Także mamy nadzieję, że na walentynki już będziecie mogli poznać nowe produkty, które będą właśnie w naszym portfolio. Będą to 4 nowe produkty, które stworzyliśmy dla 4 różnych salonów. Także w ostatnich tygodniach również zrealizowaliśmy projekt kosmetyku dla salonu masażów Sorts. Klientki są zachwycone, także dzieje się, dzieje się i fajnie jest.
Lidia, chciałam Cię zapytać, jakie plany na rok 2023, jakie postanowienia i jakie marzenia? Co się w tym roku będzie działo u Lidii Lewandowskiej?
<laughs> Jako tako Szczerze mówiąc, ja nigdy nie robię żadnych planów, bo tak dużo się dzieje, że w zasadzie te plany to same się realizują w trakcie. Jakby nie zakładałam sobie czegoś więcej niż to jakby skupić się na dalszym rozwoju naszej firmy. No i oczywiście na rozwoju osobistym, bo jednak tutaj spokojna głowa jest do tego potrzebna, a wszystkich zachęcam od zawsze do tego, żeby no właśnie oprócz działania jakby fizycznego też skupić się troszeczkę na swojej duszy, na uspokojeniu wewnętrznego ego i wtedy jakby łatwiej idzie to takie go with the flow. Także szczerze mówiąc, żadnych jakichś większych planów nie ma, gdyż te plany się realizują po prostu w trakcie życia.
No właśnie, ale to jest też ciekawe, bo ja też przyglądam się i nie tylko swojemu rozwojowi, ale rozwojowi swoich klientek i dziewczyny w klubie Ladies Night i przyglądam się wszystkim tym, którzy ze mną współpracują i właśnie czasami rozmawiamy o tym, jak właśnie, co zrobić, żeby ten rok, tak jak mówisz zresztą, no, jest coś takiego jak go with the flow i że w pewnym sensie niesie nas życie i tak jakby to się działo samo, ale z drugiej strony chcemy też mieć jakiś wpływ na to, więc jakby czy jeżeli mogłabym tak jakby zapytać się jeszcze dodatkowo, jak właśnie wygląda u Ciebie proces planowania lub manifestacji marzeń i celów, bo jakby nie było, to co robisz, to no, sobie sama wymarzyłaś, tak? Bo twój biznes to jest twój biznes marzeń.
Dokładnie tak. W moim przypadku nie ma jako takiego właśnie skupiania się na kreowaniu czegoś większego, na co nie mogę mieć wpływu. Dlatego skupiam się na mniejszych rzeczach, przede wszystkim na tym, żeby nie szkodzić. Nie szkodzić sobie, nie szkodzić nikomu wokół, więc jakby łatwiej jest mi po prostu małymi krokami dochodzić do celu. Wiadomo, że marzenie powinno być duże, żeby chcieć do niego dążyć, ale ja nie zakładam sobie właśnie jakichś olbrzymich marzeń, żeby się później nie zawieść. Dlatego wolę jakby małymi krokami przyglądać się rzeczywistości Też w nią wkładać swoją energię, bo żeby się to marzenie ziściło, no to jednak potrzebna jest jakaś wewnętrzna energia, która mnie będzie do tego prowadziła. Ale jakby bardziej skupiam się na tym, żeby no właśnie wyciszyć się od środka i samo to jakby pokazuje mi wtedy rzeczywistość, że idź w tym albo w tym kierunku, ale przede wszystkim właśnie, żeby mieć na uwadze to, żeby nie krzywdzić nikogo dookoła i wtedy jakoś łatwiej to wszystko wychodzi. Nie wiem, jak mam to, jak mam się z tym wyrazić. Wiesz, o co chodzi, bo ja troszeczkę inaczej podchodzę do osób, które tak jak do tego wszystkiego, do całej rzeczywistości, jak na przykład osoby, które często medytują i w medytacjach kreują swój tam powiedzmy jakiś poziom no właśnie spełnienia. Bardziej przyglądam się tej rzeczywistości i stwierdzam, na co mam większy albo na co mam mniejszy wpływ. Jeśli nie mam na cokolwiek żadnego wpływu, no to nie skupiam się raczej na tym. Staram się też nie wyolbrzymiać sobie marzeń, żeby, no mówię, później się nie zawieść, że a chciałam, żeby tak wyszło, a nie wyszło i a już mi się nie chce tego robić, więc jakby wiesz, o co mi chodzi, <laughs> czy nie za bardzo. <laughs>
Tak, tak, wiem oczywiście, bo każdy ma tam swój sposób i oczywiście ja też taki sposób mam i tak jak wspomniałaś o tych różnych technikach, między innymi medytacja, wizualizacja, mogą właśnie te sposoby, takie nasze małe takie pomocne narzędzia, które wydają się właśnie, że wydają się takie jakby trochę no oczywiste, tak, no bo w pewnym sensie myślimy o czymś, tak, to myślimy o tym intensywnie, no to w pewnym sensie medytujemy albo wizualizujemy, albo coś powtarzamy, tak, powtarzamy codziennie, uda mi się stworzyć coś w tym roku wspaniałego, to jest taka nasza mantra, to jest taka nasza afirmacja, no i ona może zadziałać, więc chciałam Cię tutaj podpytać, także jakby możemy o tym kiedyś jeszcze w przyszłości porozmawiać, ale tutaj Kasia już czeka z kolejnym pytaniem.
Tak, i skupiamy się, dbamy o ten umysł, o naszą duszę. Już tutaj wspomniałeś mi, bardzo fajnie, że o tym mówisz, Lidia, bo często skupiamy się zazwyczaj albo na jednym, albo na drugim. Jednak ja bym chciała tutaj troszeczkę wrócić jako do naszej specjalistki od naszych ciałek. <laughs> Czy masz dla nas porady, jak zrobić, żeby zadbać o siebie całościowo właśnie, jeśli chodzi o nasze ciało, właśnie teraz w okresie zimy? Czy masz dla nas jakieś porady, jakieś może tutaj specjalne dodatki, co zrobić, żeby zadbać o naszą skórę w okresie zimy?
Jeśli chodzi o mnie samą, to Ja ogólnie od wielu, wielu lat, już od ponad dekady, dbam fizycznie o swoje ciało po prostu poprzez dietę. Poprzez dietę, poprzez odpowiednie suplementy. Dla mnie też jest bardzo ważne, żeby suplementy były dobrej jakości, żeby były produkowane w odpowiedni sposób, ponieważ wielu producentów ma różne techniki jakby produkcyjne i nie do końca one odpowiadają moim standardom czy mojemu widzimisię. Dlatego wybieram dobre suplementy. Nie będę tutaj reklamowała, bo może ktoś sobie nie życzyć, żeby podawać te suplementy, jednak te suplementy są dostępne w internecie, mogę ewentualnie na priv powiedzieć, które stosuję. No i przede wszystkim u mnie w szafce znajduje się kilka takich rzeczy, jak właśnie przede wszystkim DMSO. To jest suplement siarki, polecam każdemu, prewencyjnie do picia podczas choroby. Jest to niesamowity specyfik, który po prostu działa na wszystko i u każdego w odpowiednich dawkach terapeutycznych. Nie ma szans, żeby po prostu organizm chorował. Do tego węgiel aktywny, oczywiście herbata z róży, duża zawartość witaminy C, kwas askorbinowy, również inne suplementy typu magnez, selen, takiej jakości suplementy plus dobrej jakości jedzenie. Jeśli macie okazję od organicznego farmera mieć owoce i warzywa, to jak najbardziej. Ja unikam od lat mięsa, nabiału, staram się bardzo mało spożywać ogólnie produktów mącznych, także tutaj ja jestem akurat warzywno-owocowa. Także mój organizm w zasadzie od wielu, wielu lat jest cały czas w zdrowiu i u mnie nie ma czegoś takiego jak przeziębienie. Jeśli jest, to niewielki katar, który trwa kilka godzin, bo DMSO i witamina C załatwiają wszystko w ciągu chwil. A jeśli chodzi o pielęgnację, zwłaszcza zimą, no to przede wszystkim kremy, które zawierają składniki mocno nawilżające, natłuszczające, czyli masła, oleje. Dzięki takim kosmetykom Możemy uchronić skórę przed utratą wilgoci. Często właśnie niskie temperatury na dworze wpływają na to, że skóra jest jakby bardziej nastawiona na podrażnienia, przesuszenia. Również suche powietrze w mieszkaniach doprowadza do tego, że ta skóra jednak wymaga jakby więcej cierpliwości, więcej miłości, więcej takiego zadbania o nią. Ale no właśnie nic nie pomoże na skórę, jeżeli nie będziemy dbać o swoje ciało od środka. To jeżeli organizm będzie, bo zapomniałam jeszcze dodać, że ja się bardzo dużo też nawadniam zawsze, szczypta soli kłodawskiej, naszej polskiej najlepszej i szklanka wody co 2 godziny. Także utrzymuję organizm w nawodnieniu i też nie muszę stosować wtedy kremów codziennie, bo skóra jest jakby nawilżona od środka. Jeżeli skóra jest odwodniona, żaden krem, nawet najlepszy, w tym nie pomoże, pomoże na chwilę, ale dalej ta skóra będzie jednak przesuszona i będzie czegoś potrzebowała. Także tutaj od środka należy przede wszystkim zadbać o organizm, a wtedy skóra się odwdzięczy tym, że nie trzeba będzie aż tak dużo nad nią się skupiać. Także z naszej oferty polecam wszystkie kremy, ponieważ one zawierają emolienty, tak samo jak nasze serum olejowe z witaminą C, z bakuchiolem, z koenzymem Q10, także tutaj jest duże spektrum działania tego kosmetyku. Przy takich warunkach pogodowych, jak mamy w zimie, należy uniknąć produktów, które stosujemy do codziennego mycia twarzy czy demakijażu. Powinny być one delikatne, powinny być to olejki, powinny być to produkty mleczka, bardzo delikatne do mycia skóry. W naszej ofercie mamy taki produkt jak żel mleczko oleożel. Jest to żel, który zamienia się w mleczko myjące w połączeniu z wodą. Jest bardzo delikatny, a świetnie działa. Także ten produkt jak najbardziej. Powinno się też ograniczyć stosowanie peelingów, ostrych peelingów. Tutaj w zamian proponujemy, zresztą przez cały rok, proponujemy raczej maseczki enzymatyczne, one są dużo delikatniejsze dla skóry. W naszej ofercie jest maseczka enzymatyczna ze spiruliną, która naprawdę świetnie działa. Mnóstwo kobiet, które miały właśnie problemy z wągrami, stosując tą maseczkę, Bardzo szybko dochodziło do oczyszczenia, do zawężenia porów, także do wygładzenia skóry. Tutaj nie trzeba drzeć za mocno, to się nakłada, zostawia na parę minut i się zmywa i maseczka robi robotę. Także tutaj jakby pielęgnacja porą zimową jest troszeczkę inna i delikatniejsza, jeśli chodzi o oczyszczanie, ale za to bogatsza, jeżeli chodzi o nawilżanie.
No to powiem Ci, Lidia, że zaskoczę Cię, bo ostatnimi czasy zimą używam Twój produkt, który tak w sumie to Ty tak no, nam tutaj zachwalałaś go w czasie lata. Mówię o SIMPLÍ botanicals Glow Up Body Oil. Ja sobie po prostu go na twarz nakładam, jak idę na imprezę i po prostu mam piękną, złotą, na złoto świecącą skórę i to wystarczy. Także dziewczyny, wspaniały produkt, jest też dostępny w sklepie Ladies Night i mamy go ze zniżką specjalnie dla dziewczyn z klubu Ladies Night, mamy zniżkę od Lidii. I teraz, Lidia, powiem Ci jeszcze o jednym produkcie, który ostatnimi czasy używam. Twój Soothing Krem po prostu robi robotę. Jak mam bardzo suchą skórę, bo teraz, prawda, jest moment taki dla naszej skóry niekorzystny, że mamy ogrzewanie bardzo intensywne w pomieszczeniach, w związku z tym ta skóra się przesusza. Czasami to, jak powiedziałaś, że na nawodnienie, wszystkie te sposoby, gdzie chcemy nawilżyć skórę, nie działają, ale twój Soothing Krem robi robotę. Także tutaj dziewczyny sprawdziłam, przetestowałam, działa. Naprawdę kosmetyki polecam z całego serca, polecam, bo dużo miłości w tych kosmetykach. A teraz mamy już wkrótce walentynki. I tutaj ja myślę, że Lidia może nas czymś zainspirować, skoro wkrótce walentynki. Czy masz dla nas propozycję na ten czas, na przykład dla par? Czy masz jakieś pomysły pielęgnacyjne, jak można w ciekawy sposób wspólnie spędzić czas, a może zrobić właśnie prezent dla drugiej połówki? Co tutaj w temacie walentynek nam polecisz?
No właśnie od kilku dni już dostaję, mam skrzynki zawalone e-mailowe i prywatne i wszystko, bo no właśnie walentynki już tuż, tuż, więc zestawy walentynkowe dla parki w zestawach, także myślę, że każdemu przypadnie do gustu. Każdego zestawu, do każdego zamówienia, nie tylko do zestawu, ale do każdego zamówienia będziemy dołączać nasz biohydrolat z róży damasceńskiej. Jest to wspaniały produkt, najwyższej jakości, certyfikowany, Kosmos Organic, także jest to produkt bardzo bezpieczny, jest to produkt food grade, czyli produkt, który możemy również wypić, nie tylko nakładać go na skórę. Możemy go dodawać do potraw, możemy pić samodzielnie. No i oczywiście ja stosuję ten produkt bardzo często w ciągu dnia, kiedy w domu, tak jak mówisz, Kasiu, jest ogrzewanie włączone, jednak to powietrze się przesusza i skóra to odczuwa, także wtedy po prostu kilka pompek, kilka pompek na twarz i to nawilżenie po prostu, to ukojenie dla skóry ten hydrolat przynosi, także jak najbardziej polecam go używać w ogóle w ciągu całego roku, bo i latem jak się pocimy i jest gorąco, to też fajnie taką mgiełką się spryskać i nie dość, że pięknie pachnie, to jeszcze cudownie działa. Także myślę, że taki prezent kosmetyczny na walentynki dla każdego, do każdego zamówienia będzie naprawdę przyjemnym prezentem. Także zapraszam wszystkich do składania zamówień.
Tak, dziewczyny, zapraszamy. Wszystkie te produkty oczywiście możecie znaleźć na sklepie Ladies Nights Club. Tutaj macie w linku pod spodem, w opisie też będziecie mogły do sklepu przejść przez link. Także dziewczyny, zapraszamy na zakupy, bo w naszym sklepie będzie jeszcze mnóstwo innych ciekawych propozycji na prezenty walentynkowe. Także zapraszamy do zakupu produktów SIMPLÍ botanicals, ale nie tylko, bo tutaj Kasia też opowiedz, Kasiu, o swoich też może prezentach, jakie szykujesz na walentynki.
Tak, też właśnie w sklepiku Ladies Night Club są dostępne karty Magia Barw, które niedawno wydałam razem z Marią Bucardi, także tutaj zachęcam. A ja jeszcze bym chciała tutaj dodać, a propos jeszcze kosmetyków SIMPLÍ botanicals, bo również jestem wielką fanką <laughs> tych kosmetyków i ja akurat bardzo lubię olejek serum, ale też takim hitem, który sobie jakiś czas temu nabyłam, jest ta maseczka ze spiruliną, o której wspominałaś, Lidia. I właśnie w kontekście walentynek ja tak Was zachęcam, że jest to taki wspaniały czas właśnie, żeby spędzić z drugą połówką, bo jak ja dopadłam tą maseczkę, to oczywiście jak już rozrobiłam, to też dałam i na męża, <laughs> także <laughs> jest to takie, no uważam, że jest to bardzo fajny też sposób na spędzenie razem czasu, właśnie taka pielęgnacja wspólna, więc Was do tego zachęcam i no ta maseczka jest oczywiście, no nie będę tutaj wychwalać za długo, ale no jest fantastyczna ta maseczka i potem właśnie też ten olejek i też fajnie, bo Lidia, jak kupujemy produkty, no to tam wiemy albo nie wiemy, ale Lidia mi to takie szkolenie zrobiła, wszystko wytłumaczyła, jak się korzysta z tego, także też Ty jesteś zawsze otwarta, żeby wytłumaczyć nam, jak się właśnie z tego korzysta, tak żeby skorzystać jak najwięcej z tego i mieć jak najwięcej tutaj piękności potem i wspaniałości na naszej skórze. Także No cóż, taki czas walentynek, taki czas ukochania siebie, ale też ja tak sobie też często myślę o tych wszystkich nas, czy ktokolwiek, którzy są singlami, którzy może nie mają drugiej połówki, więc by właśnie ukochać siebie też i żeby zadbać też o siebie w tym czasie walentynek, bo kochamy też siebie, wcale nie potrzeba mieć drugiej połówki, żeby tę miłość doświadczać. I właśnie w kontekście ukochania siebie, to ja tutaj nie mogę nie wspomnieć o naszym kręgu kobiet 12 lutego, którym właśnie głównym tematem będzie ukochanie siebie, praca z wewnętrznym dzieckiem. Także właśnie w kontekście walentynek też zapraszam Was na ten krąg, by ukochać siebie.
Wspaniale dziewczyny, ja już dzięki Wam już czuję tą atmosferę walentynek i już zaczynam myśleć, co tutaj wspaniałego kupić nie tylko dla mojego partnera, ale również dla siebie i dla mojego pieska, który od niedawna jest z nami i tak, mamy dużo wspaniałych momentów, także każdego można obdarować, także dziękuję dziewczyny, ja się czuję obdarowana dzisiaj przez Was tutaj w studiu, tymi wszystkimi opowieściami, inspiracjami, także dziewczyny, dzięki bardzo za dzisiaj.
Wzajemnie.
No i oczywiście zapraszamy na zakupy produktów SIMPLÍ botanicals i zapraszamy na warsztaty 12 lutego i wszystko to w atmosferze walentynek.
Super. Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.